Witam w kolejnym odcinku podcastu. Kłania się Szymon Dobik z podcastu i bloga skrzywdzone dziecko kropka p l, przeznaczony głównie dla dorosłych dzieci alkoholików i dorosłych dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, na których przybliżam zagadnienia związane z tymi syndromami. Pozwalam je lepiej zrozumieć i łatwiej z nimi sobie radzić. Ten podcast może istnieć i rozwijać się dzięki patronom i patronkom oraz ich zaangażowaniu. Każdemu bardzo, bardzo dziękuję za wkład i dobre serce. Jeżeli Ty też uważasz, że warto zostać patronem skrzywdzonego dziecka, możesz wesprzeć moją twórczość w serwisie patronite kropka p l łamane na Szymon Dobik. Jestem gotowy. Znów stoję na peronie prowadzącym do krainy marzeń. Wkrótce na stację wgramoli się mój pociąg i zabierze mnie w nieznane miejsca. Nigdy nie wiem, dokąd zmierza maszynista, bo raz zabiera mnie tam, gdzie chcę, a innym razem robi mi niespodziankę. Zawsze jest tajemniczy, szczerze uśmiechnięty i życzliwy. Bezbłędnie trafia w mój gust i porywa mnie dokładnie tam, gdzie chciałbym akurat się znaleźć. Geniusz spełniania marzeń. Jestem pewien, że w moich historiach znajdziesz podobieństwa do swoich. Przypomnisz sobie o tym, co cię nakręca, bawi, raduje lub skłania do głębszej refleksji. Wiem to na pewno, że masz swoje piękne historie, przeżycia lub wspomnienia. Wróćmy do mojego pociągu. Jaki jest ten pociąg? Lepszy niż ten, który znasz z Harry'ego Pottera albo z Ekspresu Polarnego? Nie sądzę, bo nie da się ich porównać. Mój pociąg jest od tych dwóch zdecydowanie starszy, lecz za nic w świecie go nie zamienię. Opatulony w marzenia, z torbą pełną wspaniałych książek, niespodzianek i prowiantu oraz z przyjacielem w ręku czekam na to, co zaraz się zacznie. Znów będzie kolejna i niepowtarzalna przygoda. Mam fioła na punkcie marzeń. Tak, takiego totalnego i wszechogarniającego. Ja i marzenia jesteśmy zrośnięci. Mamy zatopione w sobie korzenie. Nie mogę żyć bez nich, a one beze mnie. Stanowimy swoistą, doskonałą i jakże perfekcyjnie komponującą ze sobą symbiozę. Prawdziwą i szczerą jedność. Ale co marzenia mają wspólnego z dorosłymi dziećmi alkoholików? Otóż mają i to bardzo dużo. Takie jest moje podejście i być może znajdą się i inni, którzy mają podobnie. Nie jestem jedyną osobą, dla której marzenia stały się ważne. Tak myślę. No właśnie, czym one są? Co wniosły do mojego życia w dzieciństwie czy potem? Dowiesz się tego zaraz, lecz jeszcze trochę poczekaj. Uzbrój się w cierpliwość, gdyż i do tego zaraz dojdziemy. Początki marzeń nie były marzeniami. W dzieciństwie tak tego nie definiowałem. Sama nazwa marzenia pojawiła się i dotarła do mojej świadomości zdecydowanie później. Na początku była to zwykła przygoda. Zwyczajna, która dopiero z czasem nabrała wymiaru marzeń, a potem marzenia zaczęły się urzeczywistniać. Jednak od dzieciństwa do tego spełniania musiało upłynąć wiele, wiele lat. Choć nie wiem, kiedy ta metamorfoza nastąpiła, dokładnie wiem, od czego się zaczęło. Dlatego osobiście nie wierzę w przypadki. W naszym życiu wszystko się przenika, zazębia i powraca w momentach, kiedy się tego najmniej spodziewamy. Wnikliwe oko to wychwyci. A może to tylko moja własna iluzyjna projekcja, bo staram się dostrzegać wspólny mianownik przeżyć i doświadczeń w życiu i wmawiam sobie pewną ich spójność. Ja widzę to właśnie tak. Każdy z nas ma prawo do własnych przekonań, a dziś dzielę się z Tobą moim spojrzeniem na tę kwestię.
Natomiast chcę, żebyś zakochał się w marzeniach po wysłuchaniu tej audycji. Spojrzał na nie przez pryzmat moich oczów i docenił ich potęgę. Tym nagraniem sprawię, że poznasz mnie lepiej, mój punkt widzenia na całokształt opisany jednym słowem marzenie, które w rzeczy samej sowicie okrasza moje życie tęczowymi barwami, szczęściem i radością. Tego chciałbym i dla ciebie. Może dla ciebie tym wyznacznikiem będą inne wartości niż marzenia. Wiem, że je znajdziesz, a moja historia ma być inspiracją do tego poszukiwania. Nigdy nie przypuszczałbym, że jedna chwila odmieni moje życie. Jedna książka, bo od niej wszystko się zaczęło. W szkole podstawowej obowiązkową lekturą była cieniutka książka o psie, który jeździł koleją, autorstwa Romana Pisarskiego. To właśnie dzięki niej pokochałem czytanie, a czytanie wprowadziło mnie w świat przygody, marzeń i inspiracji. Bohaterski pies Lampo stał się moim bohaterem i zarazem pionierem, który wprowadził mnie z kolei do świata niekończącej się miłości do książek oraz dziecięcych przygód przeżywanych na jawie. Razem z nim jeździłem pociągami i przejąłem jeden z nich dla siebie, o którym właśnie teraz opowiadam. W rzeczywistości Lampo doczekał się pomnika za swój uczynek. Zainteresowanych odsyłam do książki, gdyż tym razem nie będę spoilerował całej historii Lampo. Pomnik Lampo znajduje się na stacji kolejowej Campiglia Marittima. Lampo tak rozbudził moją wyobraźnię, że gdy kilka lat po przeczytaniu książki samodzielnie wybrałem się po raz pierwszy w podróż do rodziny pociągiem, był ze mną i pilnował, abym wysiadł na właściwej stacji. Dzięki, Lampo. Udało nam się to razem w ten czas. Lampo to pies, który będzie mi na starość towarzyszył w mojej górskiej, malowniczej przystani. Tak sobie marzę właśnie o takiej przyszłości. Lampo, kochany psie, obiecałem ci kiedyś w trakcie jednej z naszych podróży, iż położę kwiaty na twoim pomniku. Tak kiedyś zrobię. Taki mam plan. Jakież było moje wielkie zdziwienie po latach, gdy okazało się, że pomnik Lampo znajduje się w miejscowości, która leży w Toskanii, moim ukochanym regionie włoskim, do którego zmierzam od lat, by wykonać tysiące zdjęć tych malowniczych przestrzeni. O tym marzeniu przeczytasz na liście moich marzeń, która jest na blogu skrzywdzone dziecko kropka p l. Jak to się wszystko dziwnie łączy ze sobą, nieprawdaż? Tych związków jest znacznie więcej. Potem przyszedł czas na inne książki. Zaczytywałem się Karolem Majem, przygodami Old Shatterhanda i Winnetou żyłem jak własnymi. Z nimi zakradałem się pod stanowiska nieprzyjaciół, przedzierając się przez trawiaste łąki, czując realnie każde źdźbło trawy, które ocierało się o moją twarz. Czy zimno gleby. Jeździłem na koniu, przemierzając bezkresne tereny Dzikiego Zachodu. Uczyłem się rozpoznawać ślady i jak oni bez żadnej pomyłki typowałem, ile szło ludzi lub jaki zwierz był tu przede mną i jak dawno temu. Posługiwałem się wszelką bronią. Czułem to, a nawet powiedziałbym, że czułem zapach prochu, odczuwałem deszcz, w kościach łamały mnie trudy podróży. Byłem tam, żyłem książką oraz wyimaginowaną przygodą.
Winnetou i Old Shatterhand byli przyjaciółmi, choć na samym początku było inaczej, bo najpierw byli wrogami, tak to sobie przypominam. Dopiero z czasem zostali przyjaciółmi i jeden za drugiego oddałby życie. To mnie fascynowało. Ich przygody nakręcały mnie. Winnetou podarował mu wspaniałego konia ogiera, Hatatilę, czyli błyskawica, a jeśli wspomnisz psa Lampo, to w tłumaczeniu również jest błyskawica. Fajny przypadek, nieprawdaż? Mówiłem, że tych przypadków jest więcej. Poza tym Karol May pisał o Dzikim Zachodzie, nie będąc tam. Do Stanów Zjednoczonych Ameryki popłynął dopiero pod koniec życia, po napisaniu swoich dzieł i to mnie do niego bardzo przekonało. Jego książki, mimo iż nie był w U S A, były bardzo realistyczne. Książki Karola May były tłumaczone na trzydzieści trzy języki i sprzedały się w nakładzie dwustu milionów. Imponujące. Karol May to przede wszystkim pierwszy pisarz, który zaszczepił we mnie chęć do pisania. Od niego się zaczęło i już wtedy wiedziałem, że kiedyś napiszę książkę. Napiszę, to jest pewne, już wkrótce. Potem nastał czas pochłaniania innych książek, pana Samochodzika Zbigniewa Nienackiego i jego wspaniałych przygód, książek Arkadego Fiedlera, praktycznie wszystkich lektur szkolnych. W pobliskiej bibliotece panie znały mnie i nawet szykowały kolejne książki. Z czasem sięgałem po horrory Grahama Mastertona i one dostarczyły mi dużo grozy, nocnych i prawdziwych dreszczy. Zazwyczaj czytałem horrory w nocy, jak już wszyscy spali. Brałem latarkę lub lampkę nocną pod koc i czytałem do późnych godzin nocnych. Czasem do rana, jak mnie coś bardzo mocno zabrało. Wielokrotnie jakiś czas czy stukot, deszcz albo szum liści sprawiały podczas czytania horrorów, że się po prostu bałem. Nawet do toalety nie szedłem ze strachu, że jakaś kość mi spadnie na głowę i dostanę zawału. Dopiero świt sprawiał, że demony odchodziły. Czytanie tak naprawdę rozdmuchało moją wyobraźnię do granic możliwości, a więc chęć na książkowe przygody, a z czasem rzeczywiste marzenia nabrały coraz bardziej realnych kształtów. Marzenia upominały się o swoje prawa. Chciały, bym je spełniał. W tamtym czasie, gdy byłem dzieckiem, a może nawet później, gdy byłem młodzieńcem, traktowałem to wszystko z przymrużeniem oka i w sumie do dziś w gruncie rzeczy tak właśnie jest. W mojej głowie królowała pewna piosenka, która obrazowała, jak naprawdę podchodziłem do marzeń. W sumie piosenka jest o fantazjowaniu, ale czyż większość marzeń to nie fantazjowanie? Piosenka, o której mówię, ma tytuł Moja fantazja i pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, a wykonywana jest przez Kałę i Maję Kowalewskie. Wsłuchaj się w tekst tej piosenki. Myślę, że dla mojego pokolenia jest mega cudowna, lecz w moim przekonaniu powinna być hymnem szczęśliwego człowieka, niezależnie od wieku.
Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, Aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
A teraz podstaw zamiast następującego tekstu piosenki, bo fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Zamień słowo fantazja na marzenia. Zrób taką małą modyfikację w tekście piosenki i zaśpiewaj. Bo marzenia, marzenia są od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Marzenia, marzenia są od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Czujesz ten klimat? Mnie za każdym razem przechodzą dreszcze i pojawia się gęsia skórka, gdy słyszę tą piosenkę. A potem nadchodzi magiczna druga minuta i dwudziesta czwarta sekunda. Słyszysz to? Czy słyszysz to, co ja słyszę? Mam na myśli dziecięcy śmiech. Prawdziwy, szczery i taki naturalny. Chciałbym go zawsze słyszeć. Ta piosenka ma takie cudowne smaczki w sobie. Ten śmiech daje mi radość. Uwielbiam ten krótki fragment. Nie ma w nim żadnego fałszu. Dla mnie jest to przepiękna piosenka. Cudowna. Moje przesłanie jest proste i brzmi: baw się marzeniami. Baw się, bo zabawa ma swoją niewymierną wartość. Ja się nimi bawię. Zawsze, gdy realizuję swoje marzenie, słyszę tą piosenkę. Wrócę jeszcze na chwilę do czytania książek. Najwięcej książek przeczytałem w wojsku. Miałem tam mnóstwo czasu i myślę, że czytałem nawet dwadzieścia książek w ciągu miesiąca. Po wojsku nastąpił czas stagnacji. Wiele lat było jałowych w czytaniu. Gdy sobie o tym wszystkim myślę, tak naprawdę sprzedałem marzenia. Codzienność prozy życiowej, którą serwuje zabieganie, praca i obowiązki rodzinne sprawiły, że marzenia umarły. Nie było ich, a może ich nie potrzebowałem? Ależ nie, każdy ich potrzebuje. Nasze marzenia określają nas, stanowią pewien sens życia. Choć każdy z nas ma inne marzenia, inaczej do nich podchodzi, ale być może tak samo cieszy się z ich realizacji. Powrót do marzeń był możliwy przez cztery wydarzenia w moim życiu. Trochę o nich Ci opowiem. Po pierwsze, natrafiłem na książkę Katarzyny Krzan o pisaniu książki. Był rok dwa tysiące piąty lub dwa tysiące szósty. Publikacja była wydana przez wydawnictwo Złote Myśli z Gliwic. Sięgnąłem po ich kolejne dzieła. Chyba wszystkie w tamtym czasie kupiłem i przeczytałem i tak zaczęła się moja przygoda z rozwojem osobistym. Wpadłem też w tak zwaną pętlę rozwoju osobistego, co mną zdrowo na jakiś czas zaorało. Po drugie, z czasem poznałem Michała Wawrzyniaka, Bartka Popiela, Kamilę Rowińską, Nika Wojcicz i wielu innych wspaniałych ludzi, przez co popłynąłem dalej w marzenia. Osoby te były dla mnie źródłem licznych inspiracji. Po trzecie, pewnego razu wpadłem na blog Michała Maja o podróżowaniu, który nazywał się Życie jest piękne, gdzie miał całą listę marzeń. Przyznam, że to mnie pozytywnie zaskoczyło, zainspirowało i zrobiłem swoją listę. Część z tych moich marzeń jest na moim blogu Skrzywdzone Dziecko w artykule Lista marzeń. Polecam spojrzeć na nią, jeśli to Cię interesuje, a być może sam dla siebie stworzysz własną taką listę marzeń.
I po czwarte, w końcu przeczytałem najpiękniejszą książkę o marzeniach, a mianowicie Walt Disney Potęga Marzeń autorstwa Boba Thomasa. Ta książka uświadomiła mi z kolei dwie najistotniejsze kwestie dotyczące marzeń. Prawdziwe marzenia spełnia się latami oraz fakt, że najpiękniejsze na świecie jest spełnianie marzeń najbliższych. Od nich zaczynam, jeśli tylko istnieje taka możliwość. Po tych czterech wydarzeniach marzenia i chęć ich realizacji odżyły ze zdwojoną siłą. Wróciłem do dzieciństwa i przypomniałem sobie o swoich marzeniach. Szczerze powiedziawszy, na wiele lat je po prostu sprzedałem. Położyłem na zakurzonej półce wraz z nieużywanymi neuronami od marzeń z napisem szuflada i okryły się zapomnieniem. Padły w głęboki sen. Wyrzekłem się marzeń na bardzo, bardzo długo. Dziecko marzy o prostych rzeczach. Jako chłopak marzyłem o książkowych, nieszablonowych i wyszukanych przygodach. Motorynce, która śniła mi się latami. Ponadto o tym, by po wakacjach nasze mieszkanie było odnowione i o garażu na placu, na którym także będzie stał Fiat sto dwadzieścia pięć P lub Polonez. Marzyłem o podróżach po nieznanych krajach. O tym, by dostać zegarek elektroniczny Montana. Do kolekcji dorzuciłbym aparat fotograficzny i fajny rower. Z tych fantazyjnych marzeń miałem takie jedno wielkie i ogromne. Wyzwolić świat z papierosów i odciągnąć tatę od palenia. Chciałem też kupić czapkę babci, bo nie miała żadnej, tylko same niemodne chusty. Byłem przekonany, że zostanę lekarzem. Tych małych marzeń była cała masa. Jedno takie zabawne, z którego śmieję się do dziś, też długo szwędało mi się po głowie. Miałem ogromną ochotę na odnalezienie guzika szpaka Mateusza z Akademii Pana Kleksa, by powrócił do ciała księcia. No cóż, miałem właśnie takie odlotowe pomysły. Moja wyobraźnia przez czytanie była znacznie bardziej rozszerzona i rozdmuchana. Przekładało się to na to, iż z czasem być może lekko marzenia wykraczały poza ludzką świadomość czy ludzkie możliwości. Część z tych marzeń jest na takim poziomie, iż wydaje się w większości mrzonką. To mi jednak nie przeszkadza, bo to przecież element zabawy. Znalazłem się jednak kilka razy w towarzystwie podobnych marzycieli, którzy powiedzieli, iż moje marzenia są bardzo skromne. Doznałem dość dużego szoku i byłem poniekąd nieco zdumiony. Byli bardziej odjechani ode mnie ludzie, więc nie było ze mną tak źle, tak to sobie tłumaczyłem. Niemniej o większości z nich nie mówię. Są zapisane w moim notesie, bo gdy o nich zacząłem głośno mówić, straciłem kilka osób z mojego najbliższego otoczenia, a nawet żonę. Niektórzy ludzie zaczęli ze mnie kpić, wyszydzać i w ostateczności alienować. Dlatego uważam, że marzenia są lub w niektórych sytuacjach mogą być niebezpieczne i nie mam tu na myśli realizacji tych najbardziej ekstremalnych. Zwłaszcza jeśli ludzie nie rozumieją twoich intencji, widzą lub słyszą tylko fragment tego, co nazywa się marzeniem. W czasie czytania wielu książek, uczestnictwa w kursach i szkoleniach o marzeniach czytałem, iż ludzie mogą mnie przez to odtrącić, ale nie spodziewałem się takiego rezultatu. Zacząłem grono najbliższych ludzi przygotowywać, że mam marzenia i chcę ich zabrać w tą drogę razem ze mną. Nie rozumieli, co do nich mówiłem. Chciałem w drogę na szczyt, na drogę marzeń zabrać wartościowych ludzi ze sobą, bo na szczycie jest mało tych ludzi.
Droga dla nich okazała się za trudna. Byłem zbyt kolorowym ptakiem, któremu zamierzali bezlitośnie wyrwać pióra. Słyszałem: Szymon, zejdź na ziemię, nie bujaj w obłokach. Padały nawet z ich strony wulgaryzmy wobec mnie. Tak sobie myślę, że dla ludzi pracujących na etacie, zajętych prozą życia, pisanie książek i styl życia właściciela prężnej i dużej firmy były bardzo obce. Dlatego bojąc się straty tych ludzi zrobiłem jedno. Nie miałem efektów. Skupiłem się jedynie na mówieniu, bo strach przed sukcesem lub realizacją tych marzeń, tudzież celów, wzmagał lęk przed odrzuceniem. To mnie poniekąd paraliżowało. Choć marzenia chciałem realizować, traktowałem je z przymrużeniem oka. To miała być przede wszystkim wielka zabawa, przyjemność, miks realności z odrealnieniem, łatwość w trudności. Miało być jak w piosence Fantazja, a to, co by mi się udało zrealizować, to było już tylko moje, ważne tylko dla mnie. W tych okolicznościach rodzi się pytanie, czy warto marzyć? Tak. Powiem tak i jeszcze raz tak. Ciągle. Jednak same marzenie bez realizacji jest frustrujące, dlatego warto je spełniać. Chodzi o to, żeby robić to bez spiny. Właśnie takie lekkie podejście, gdzie marzenie to pewien sposób na przetrwanie, niekoniecznie na realizację, towarzyszyło mi w dzieciństwie. Marzenia na jawie były balsamem w ciężkim dziecięcym życiu. Dopiero gdy dowiedziałem się, że jestem dorosłym dzieckiem alkoholika, przypomniałem sobie wartość, jaką te marzenia w dzieciństwie mi niosły. One tak naprawdę pozwoliły mi wyjść bez większego szwanku z tamtego okresu. Bez nich prawdopodobnie byłoby zdecydowanie gorzej. Z drugiej strony przyczyniły się do wyidealizowania prawdziwego życia. Moje marzenia sprawiły, że miałem dwóch ojców. Realnego, pijącego, bijącego mnie i moją rodzinę oraz tego idealnego, który był przeciwieństwem biologicznego. Dlatego też zapewne tak późno uświadomiłem sobie, że mam syndrom dorosłych dzieci alkoholików. Wcześniej nie dopuszczałem do siebie tej myśli, bo fikcyjny ojciec zatarł rzeczywistość. Sam poniekąd starałem się być idealnym, wymarzonym ojcem. Było to zadanie niezmiernie trudne, bo nie miałem się do kogo porównywać. Nie miałem właściwego wzorca. Z czasem i troszeczkę za późno zrozumiałem, iż mogę porównywać się tylko do siebie. Od kilku lat nie mam z tym problemu, bo uważam, iż jestem najlepszym ojcem w danym momencie i już mi to porównywanie się tak mocno nie ciąży. Zaprzestałem tak czynić. Chcę się podzielić z Tobą jeszcze innym spostrzeżeniem. Myślę, że równie ważnym jak wcześniejsze. Marzenia to tak naprawdę pewnego rodzaju ucieczka. Ucieczka przed rzeczywistością. Taką samą rangę ma namiętne czytanie książek, oglądanie filmów, nadmierne przepracowywanie się lub wypad na ryby, jeśli ucieka się od czegoś lub od kogoś. Wiem, że inne osoby też tak uciekały. Rozmawiałem na te tematy z innymi dorosłymi dziećmi alkoholików i przyznały, że miały różne sposoby na podobne ucieczki od problemów, od smutnej rzeczywistości. Marzenia w dzieciństwie nie tylko były przygodą, gdyż w rzeczy samej stanowiły doskonałą odskocznię od szarej rzeczywistości. Stawały się ucieczką i trzeba to jasno powiedzieć. Bezsprzecznie kształtowały myślowy azyl, oazę bezpieczeństwa w trudnym dziecięcym świecie, który nacechowany był przemocą i alkoholizmem ojca.
Marzenia otworzyły mi furtkę do normalnego świata, dlatego lubiłem tam często przebywać, odcinając się czasami od realnego świata. Taka jest moja interpretacja powiązania marzeń z syndromem dorosłych dzieci alkoholików. Lecz przyznam także, że nie każdy musi się z tym zgadzać i utożsamiać. Tylko zdrowy rozsądek pozwala mi dziś znów bawić się marzeniami. Są one dla mnie niezmiernie ważne. Czy uciekam wciąż od czegoś? Nie, wydaje mi się, że nie. Lecz na pewno były i są częścią mnie. Świadomość sprawia, że nie są nacechowane ucieczką, tylko jawią się jako wolność, element prawdziwego szczęścia, czy też są wspomnianą zabawą. To one pozwalają mi pisać książkę, pisać artykuły czy nagrywać podcast, zaplanować lot balonem, pomagać innym, pojechać do Toskanii, by jeżdżąc skuterem robić zdjęcia niesamowitego krajobrazu, bo piękne widoki mnie inspirują i motywują, dają poczucie spełnienia i jedności ze światem, nadają sens działaniom, nawet gdy czasem wkrada się beznadzieja. Wrócę jeszcze do listy marzeń, bo ona tak naprawdę jest najważniejsza. Jest kierunkowskazem, co robić i jak robić. Pozwala rozbić duże marzenia na mniejsze cele. Daje doskonały pogląd, jak do nich się przygotowywać. Odciąża też głowę, gdyż nie myśli się non-stop o nich. Mam je rozplanowane i podzielone na etapy. To frustruje troszeczkę mniej i zachęca do wdrażania oraz ich realizowania. Choć moja lista marzeń jest dość bogata i wszechstronna, ciągle ulega zmianom, gdyż marzenia są płynne. Nie chodzi o to, by śmiertelnie poważnie do nich podchodzić i trzymać się sztywno wypunktowanego spisu. To przecież forma zabawy na styku poważności i właśnie zwykłej zabawy. To może dotyczyć też terapii, konieczności czy potrzeby wyzwolenia się z syndromu dorosłych dzieci alkoholików lub dorosłych dzieci z rodzin dysfunkcyjnych albo innych dolegliwości i może warto to rozpisać, by dało się to łatwiej zrealizować. Podział na mniejsze kawałki jest bardziej mobilizujący, bardziej strawny i łatwiejszy do ogarnięcia. Z perspektywy czasu widzę, że moja terapia jako dorosłego dziecka alkoholika była podzielona na etapy, lecz to już opowiadanie na odrębne nagranie. Podzielę się jeszcze kolejnym moim takim przemyśleniem. Marzenia mają pewną dozę egoizmu, dużego samolubstwa, dlatego warto znaleźć im równowagę czy przeciwwagę. Dla mnie takim rozwiązaniem jest to, aby spełniać marzenia innych. Mam ogromną satysfakcję, gdy widzę uśmiech na twarzy osoby, której coś mogę dać, ofiarować, pomóc, podpowiedzieć lub ułatwić, bo to właśnie współdzielone marzenia są najwspanialsze i najpiękniejsze i dają największą radość. Obu stronom, tak myślę. Moje marzenia to jedno z narzędzi, które pozwoliły mi minimalizować negatywny wpływ na mnie tych obu omawianych syndromów. Być może w tym opowiadaniu odnajdziesz podobne stanowisko do mojego lub uświadomisz sobie, że dla ciebie coś innego w życiu odgrywa ważną rolę, co pozwala łatwiej znosić różne dolegliwości, depresję, smutek, ból z przeszłości i tak dalej.
Reasumując, dla mnie marzenia były narzędziem do radzenia sobie z dzieciństwem i alkoholizmem ojca, jego agresywnością, lecz także stanowiły jeden z elementów, który pozwolił mi łatwiej poradzić sobie z syndromem dorosłego dziecka alkoholika w trakcie terapii. Marzenia dla mnie są związane z czytaniem i pisaniem, a pisanie z kolei ma właściwości terapeutyczne. Stąd prowadzenie bloga, prowadzenie dzienniczka uczuć czy pisanie książki Skrzywdzone Dziecko przy okazji okazały się dla mnie wsparciem i dlatego dzielę się z Tobą tym dzisiejszym opowiadaniem. Wierzę, że z mojej historii wyciągniesz coś pozytywnego dla siebie. Cieszę się bardzo, że dotrwałeś lub dotrwałaś niemal do końca nagrania. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Tekst, który Państwo wysłuchaliście, pochodzi ze strony skrzywdzone dziecko kropka p l. Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję również za wsparcie na Patronite, bo dzięki temu wsparciu możemy dla Was przygotowywać kolejne nagrania. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Zapraszam na kolejny odcinek. Szymon Dobik.